Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanie do rozwiązania. Pozdrawiam wszystkich i całuję czule. Liczba rozwiązań równania x kwadrat plus jeden, x kwadrat plus cztery, x kwadrat plus trzy wynosi zero. I sprawdzamy, kiedy to będzie wynosiło zero. Wiemy, że te x kwadrat, pierwszy nawias jak będziemy mieć, co nie, to mamy x kwadrat plus jeden przyrównamy do zera. No i kiedy to jest, kiedy x kwadrat równa się minus jeden, bo jedynkę na drugim stronie i w każdej, na drugą stronę przerzucamy, to się zmienia znak. I teraz każdy nawias tak wyjdzie. Zawsze tutaj x kwadrat zawsze wyjdzie wartością dodatnią, bo minus trzy na przykład do kwadratu, co nie, jakby tam było, no to mamy minus trzy razy minus trzy jest dziewięć. Tak samo jak liczba dodatnia do kwadratu, ale trójka mi wyszła podła. To trzy do kwadratu też będzie dziewięć, więc widzimy, że tu zawsze będą wartości dodatnie i nigdy nie będzie zerem, czyli em, liczba rozwiązań równania tego właśnie wynosi zero. Nigdy nie przetnie się ten wielomian z osią x, nigdy nie będzie zerem, bo żaden z nawiasów się nie wyzeruje, po prostu nigdy, zawsze będą wartościami dodatnimi. W tym odcinku to tyle, dziękuję wam za oglądanie do końca, zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania maturalne rozwiązywać, aby zdali maturę na jak najlepszym poziomie i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam was do podsyłania zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je szybko wrzucić na kanał, żebyście zobaczyli, jak sobie z nimi radzić. Zachęcam was również do komentowania. Napiszcie, co wam się podobało, co wam się nie podobało, czy wszystko jas- było jasne i klarowne, czy coś niekoniecznie. E, dziękuję wam serdecznie za te komentarze. Na każdy e, komentarz z chęcią wam odpiszę. Mm, Możecie też napisać jakikolwiek komentarz, ogranicza was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej oryginalne i kreatywne komentarze serdecznie wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was. Cześć.